Zapraszam do ułatwienia sobie gry za pomocą addonów. Dzisiaj opowiem o addonie Wizard Wardrobe. Addon Wizard Wardrobe jest bardzo przydatny, kiedy zaczyna się robić content grupowy. Można w nim ustawić sobie konkretny build na każdego bossa osobno, zarówno na trialach w wersji podstawowej addonu, jak i na dungeonach w wersji rozszerzonej, która nazywa się Wizard Wardrobe Dungeon Extended. Ciekawostką jest, że zrobił go Polak. Na początek, żeby w ogóle móc go odpalić, trzeba go zainstalować. Dlatego ściągniemy sobie najpierw Miniona ze strony Miniona. Jest to program, w którym można łatwo wyszukać i zainstalować różnego rodzaju addony i biblioteki do nich. Jak już ściągnęliśmy Miniona, wchodzimy w opcję wyszukiwania i wklikujemy Wizard. Pojawia nam się opcja Wizard Wardrobe jako pierwsza. Klikamy Install i już on jest u nas. Jak widzicie w opisie trzeba koniecznie do niego zainstalować biblioteki wylistowane w Dependencies. Tych samych bibliotek szukacie w ten sam sposób, jak wyszukaliście tego addona. Jeżeli chcecie zobaczyć stronę tego addona, to klikacie View Website i przekierowuje Was to na stronę, z której możecie również ściągnąć tego addona. Dodatkowo, jeżeli nie chcecie korzystać z Miniona, możecie z tej strony korzystać i wtedy po ściągnięciu addona musicie przerzucić plik do plików z addonami, żeby ten addon zaczął działać. Pliki z addonami znajdują się w ścieżce dokumenty, później Elder Scrolls Online, Live i Addons. I tutaj po prostu przekopiowujecie wszystko, co pościągaliście. Nie wszystkie addony są na Minionie, dlatego warto wiedzieć, gdzie te addony się znajdują. A teraz zapraszam do ustawień samego Wizard Wardrobe w grze. Żeby otworzyć tego addona i zacząć w nim ustawiać nasze buildy, trzeba najpierw zbindować sobie klawisz, którym będziemy go otwierać i zamykać. Także klikamy Escape, wchodzimy w Controls, później Addon Keybinds, wjeżdżamy w dół aż do Wizard Wardrobe, później ustawiamy, u Was pewnie będzie to First Bind yy, jako Not Bound. Ja już to mam ustawione, więc wezmę Second Bind. Bind. Klikamy i później ustawiamy sobie klawisz, którym akurat będziemy chcieli otwierać i zamykać ten addon. Później bind, no i tyle. Escape'em wychodzimy. Nie trzeba robić reload U I, żeby zadziałało. Klikamy sobie ten klawisz, który potrzebuje, którym ustawiliśmy.
I nam się otwiera wtedy addon. Jak widzicie, tu wersja podstawowa kończy się na Infinite Archive, czyli mamy y, General, później y, Substitute, P V P i zaczynają się triale. Aż od y, Material Archive aż do Sanity Edge. Później mamy jeszcze B R P, Black Rose Prison i Infinite Archive. I też tutaj macie Trash Setup i później Substitute Boss. Ta reszta ikonek to już jest dodatek z Wizard Wardrobe Dungeon Extended i to są dungeony z D L C-ków. I też one mają opcję trashu i później każdego oddzielnie bossa. Addon po ustawieniu na przykład tutaj trashu i, y, ko-, każdy, każdego bossa, to będzie zmieniał pomiędzy trashem a bossami setup za każdym razem, kiedy wejdziemy w obszar gry czytanej przez system jako obszar bossa albo obszar poza bossem, to wtedy będzie trash. Addon ten pokazuje nam sety, tepeki, same skille i jedzenie. Można dodawać stronę. Na przykład ja tą stronę mam pod setup z Rojo, tą już mam pod inny setup z S P C. Jeżeli chciałabym kolejną stronę, to po prostu klikam Add Page, wtedy mam nową stronę, pustą. Żeby zmienić nazwę, strzałka w dół, rename, można sobie wtedy nazwać to dowolnie. Żeby zapisać gear, jak nas prowadzi addon, shift i click, T P ki też shift i click, skille shift click i buff. Tak wygląda addon. Żeby wyjść z tego, wystarczy z powrotem kliknąć zbindowany klawisz, wtedy nam to wychodzi. Addon można otwierać zarówno jak jesteśmy w opcji ekwipunku, gasić go zbindowanym przyciskiem, ponownie otwierać, jak również jak jesteśmy w skillach. Skille można zrobić shift click, po prostu przenosić w ten sposób, jak przeniosłam. Albo można każdy skill oddzielnie sobie ustawiać, przeciągając myszką. Można.
Można zamknąć strzałką, można zamknąć klawiszem. Dodatkową opcją, jeżeli nie zbindowaliście jeszcze klawisza do otwierania i zamykania tego addona, to możecie otworzyć go również klikając na ten magiczny kapelusz przy napisie Wizard Wardrobe i też Wam się wtedy otworzy ostatnie odwiedzane czy modyfikowane miejsce i po ponownym kliknięciu się zamyka. Samo możecie ustawić sobie na Generalu. Ja jeszcze nie spotkałam się z ograniczeniem ilości zapisanych setupów, jak również ilości stron, które można dodawać. Dodatkowo można sobie jeszcze w tym addonie ustawić parę rzeczy. Klikamy znowu Escape, wchodzimy w Settings, później Addons i szukamy Wizard Wardrobe na naszej liście addonów. I tutaj mamy opcję już samego addona, czyli gdzie będzie się wyświetlała informacja o tym, że setup został zmieniony. Czy na czacie, czy w ogóle ma się nie wyświetlać, czy jako alert. Czy ma zaznaczać w naszym ekwipunku, że jest dany element używany do setupu, czy nie. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Na przykład to będzie pokazane z takim W. To znaczy, że y, akurat w tym wypadku głowa Symphony of Blades będzie, jest używana w jakimś zestawieniu w Wizard Wardrobe. Dzięki temu nie pomylicie się, jeżeli będziecie rozkładali. Ja dodatkowo jeszcze mam tą kłódeczkę, która oznacza, że dany przedmiot jest zlokowany, co uniemożliwia go rozłożenie w rozkładajce czy na stołach crafterskich. Wracając do ustawień naszego Wizard Wardrobe'a, dalej mamy, czy ma nam automatycznie wyposażać nas w gear, czyli zmieniać ten gear pomiędzy trashem a bossami, czy po wejściu do dungeonu. Można to wszystko włączyć, wyłączyć. Skille to samo, żarcie i champion pointy. Każde oddzielnie działa, więc można wybrać sobie coś włączonego coś.
Na samym końcu są opcje dodatkowe, czyli automatyczne ładowanie broni, automatyczna naprawa gearu, czy automatyczne uzupełnianie poisonów, jak się skończą, automatyczne odnawianie jedzenia. Wszystko, co nam automatycznie to będzie robiło, to będzie się pojawiało w powiadomieniu, jak sobie ustawimy, że mamy mieć to powiadomienie, że na przykład nam naprawiło ekwipunek, czy odnowiło jedzenie. Jedynym warunkiem jest to, że musi się znaleźć dany przedmiot w naszym bagu. Czyli żeby naładować broń, będziemy musieli mieć kryształy dusz, żeby wziąć i naprawić armor, będziemy musieli mieć repair kity, poisonki, żeby je uzupełnić, żarełko i tak dalej. Ten addon nie będzie wyjmował z banku. Są addony, które korzystają z banku i automatycznie pobierają z banku. Ten addon wymaga tego jednak, żeby wszystko było na postaci, czego chce się skorzystać. No i to właściwie tyle. Powodzenia!